Dzień dobry, serdecznie witam na podsumowaniu miesiąca października dwa tysiące dziewiętnastego roku. To był wyjątkowy miesiąc, wyjątkowy październik. Produkcja przez większość jego czasu była bardzo wysoka. Mieliśmy słoneczne dni, było bardzo ciepło i dzięki temu październik był miesiącem bardzo, bardzo dobrym, nawet lepszym od maja. Jeżeli chodzi o dane z tabelki, temperatura powietrza była dwanaście przecinek dwadzieścia sześć stopni Celsjusza, temperatura paneli czternaście i pół stopni, a nasłonecznienie sto dwadzieścia jeden. Przygotowałem tabelkę pokazującą porównanie października z dwa tysiące dziewiętnastego roku z październikiem ubiegłorocznym i z październikiem z dwa tysiące siedemnastego roku. Jeżeli chodzi o temperaturę powietrza, no to mamy skok z jedenastu stopni na dwanaście i pół. Jeżeli chodzi o temperaturę paneli, tutaj jest też skok o dwa stopnie Celsjusza. A jeżeli chodzi o nasłonecznienie, nasłonecznienie było dwa razy większe niż w dwa tysiące siedemnastym roku. Zobaczmy, w dwa tysiące siedemnastym roku sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin na metr kwadratowy takie słońce padało, a w tym roku ponad sto dwadzieścia. Jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej, instalacja na dachu wyprodukowała prawie dziewięćset osiemdziesiąt dwa kilowatogodziny. Oczywiście jest to rekord w stosunku do wcześniejszych lat, prawie dwa razy więcej niż minimum sprzed kilku lat. Wykonałem dziesięć procent planu rocznego i w tym momencie od początku roku wyprodukowałem dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści pięć kilowatogodzin. K W H do K W P od początku roku tysiąc pięć, a w miesiącu październiku sto trzy. Jeżeli chodzi o instalację na gruncie, produkcja wyniosła pięćset osiemdziesiąt jeden kilowatogodzin. Już tak bardzo nie odbiega od produkcji z lat wcześniejszych. osiem procent produkcji rocznej od początku roku sześć tysięcy sto czterdzieści siedem kilowatogodzin, co stanowi dziewięćdziesiąt siedem K W H do K W P, a od początku roku tysiąc dwadzieścia pięć. Jeżeli chodzi o średnią produkcję w miesiącu, kolorem niebieskim mamy zaznaczoną średnią z dwóch wcześniejszych lat. Widzimy, że październik bardzo, bardzo mocno wyszedł poza, powyżej tej średniej, co jest widoczne na tym zestawieniu, gdzie sumuję produkcję od początku danego roku. W tym momencie rok dwa tysiące siedemnasty już został daleko w tyle, a dwa tysiące dziewiętnasty połączył się z dwa tysiące osiemnastym, czyli ten rekordowy wynik z dwa tysiące osiemnastego roku w tym momencie jest mocno zagrożony, na szczęście, i być może jeżeli listopad i grudzień będą łaskawe dla nas, pobijemy kolejny rok.
Mimo paskudnego maja, tu widzimy tę dużą, dużą odchyłkę między dwa tysiące dziewiętnastym rokiem a dwa tysiące osiemnastym rokiem. Jeżeli chodzi o zużycie gazu, w październiku zużyłem tylko dwadzieścia osiem metrów sześciennych gazu za pięćdziesiąt sześć złotych, czyli jest to wynik taki sam jak w czerwcu. Październik nie wymagał w ogóle ogrzewania centralnego. Gaz był tylko używany do celów grzewczych ciepłej wody. Od początku roku gaz kosztuje mnie tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Mam tabelkę porównującą zużycie gazu w poszczególnych miesiącach roku. Jeżeli tutaj jest tabelka w złotówkach, od początku roku wydałem tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote. W tamtym roku gaz, czyli na cele grzewcze, wydałem dwa tysiące, prawie dwa tysiące czterysta złotych, rok wcześniej dwa tysiące sto sześćdziesiąt pięć. W dwa tysiące szesnastym roku, kiedy nie używałem prądu do dogrzewania się, dwa tysiące osiemset, wcześniej trzy tysiące trzysta, trzy tysiące, trzy tysiące, trzy tysiące siedemset. Także widzimy, że tutaj, y, dzięki panelom fotowoltaicznym oszczędność w gazie jest bardzo duża i myślę, że nawet jeżeli, y, listopad i grudzień spowodują większe zużycie gazu, to będzie ono na poziomie sprzed wcześniejszych dwóch, trzech lat, czyli w tym momencie raczej nie prze-, nie przekroczę dwóch tysięcy złotych, jeżeli chodzi o zużycie gazu. Zużycie prądu w miesiącu październiku zużyłem czterysta pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny. Taką energię pobrałem z zakładu energetycznego, ale przekazałem im siedemset osiemdziesiąt pięć, czyli kolejny miesiąc, gdzie więcej prądu przekazałem zakładowi energetycznemu niż od niego odebrałem. Przygotowałem takie zestawienie pokazujące bilans, y, poboru energii elektrycznej z zakładu energetycznego w stosunku do przekazanej im energii. Y, w styczniu, w lutym i w marcu więcej energii pobieram niż przekazuję, ale już od kwietnia ten bilans jest na moją korzyść. I tutaj widzimy, że czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień to są mniej więcej te same poziomy. Produkcja we wrześniu jest dużo niższa, <clears throat> ale w miesiącach tych bardzo letnich, lipiec i sierpień, muszę używać klimatyzacji do chłodzenia, co powoduje zużycie prądu dość wysokie, a w miesiącu wrześniu czy w październiku już zużycie prądu w domu jest bardzo niskie. W tym roku nie musiałem się chłodzić we wrześniu i nie musiałem grzać domu w październiku. Dzięki temu też ten bilans wyszedł na plus. Także bilans w tym mie-, miesiącu wyniósł trzysta trzydzieści cztery kilowatogodziny na moj-, na, po mojej stronie. W tym momencie w zakładzie energetycznym mam tysiąc dwieście czterdzieści cztery kilowatogodziny Nadwyżki energii, którą mogę do końca roku odebrać. Bezpośrednio zużyłem sto dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin, czyli dwadzieścia procent. Od początku roku zaoszczędziłem już pięć tysięcy sześćset sześć złotych. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na podsumowanie miesiąca listopada za miesiąc. Mam nadzieję, że też nas zaskoczy. Do usłyszenia.